I na koniec sprawa, która wygląda dziwnie, ale pachnie fatalnie. Zebrzydowice. Spór, w którym sięgnięto po broń biologiczną. Jeden pan drugiemu panu wlał do studni ciecz o dość jednoznacznym pochodzeniu. Sąsiad sąsiadowi zgotował taki los. Zaatakowany wezwał policję. Ta mówi o potencjalnym zagrożeniu dla zdrowia i życia, a okolica ukradkiem dodaje coś o wojnie, która trwa nie od dziś. Adam Sierak.
Śmierdzi.
I przez gardło już nie przejdzie ani panu Edwardowi, ani jego rodzinie.
Podeszłem do domu, bo tu sąsiad szedł z wiaderkiem z tym drugim facetem. No i przyleciałem tu do nich, to widziałem, że odsunięty ten automat na tej studni i że tam coś wlewali z wiaderka, nie? Później odchodząc mi mówi, jak ci będą smakować ściny i główienka.
Zawartość wlana nie bez przyczyny, bo ze złości. I choć wtedy pewnie i bez zawahania, to teraz już na mniej pewnych nogach.
Było coś w środku? To jak coś, to nie my, nie, naprawdę. To tylko my tak postraszyliśmy dla strachu. Tam my nic nie wlewaliśmy.
Ale wieś aż huczy i nawet ci najtwardsi z najtwardszych z niesmakiem mówią o tym, co się wydarzyło pod ich nosem.
To wprost mnie niemal ścięło z nóg, chociaż swego czasu uprawiałem boks i rzadko padałem.
No bo na łopatki naprawdę można się wyłożyć, bo to, co w ustronnym miejscu powinno być załatwione, szkodliwe teraz może się okazać dla mieszkańców domu przy Ustronnej.
Bardzo dużo różnorodnych bakterii jest bakteriami przewodu pokarmowego. Mogą to być wirusy, na przykład wirus wirusowego zapalenia wątroby typu A, typu E, może to być przecinkowiec cholery.
Na tą ostatnią, jak mówią obserwatorzy kłótni, zwaśnieni sąsiedzi chyba już chorują.
Się wczoraj kłócili, to słyszałem, bo wystarczyło lekko okno chylić i było słychać.
Ja się z tym panem nie kłócę, tylko chciałam dojechać do posesji, a ten pan mi drogę zostawił, nie?
W jednym miejscu zasieki, w drugim przecięta opona, dalej inne miny.
Płot jest wyrwany ciągnikiem, drzewa pościnane, powyrywane drzewka, nawet tu drzewko takie ozdobne miałem z Francji.
Jednym słowem mówiąc, krajobraz jak po wojnie.
To nie ja! To nie ja! Czort ciebie, Wicia! Znowu wojna!
Jak na starym filmie prawie pół wieku później, sąsiedzi nadal drą koty.
Jeśli by się rzeczywiście potwierdziło, że ów płyn, który został wlany do studni, no, był zanieczyszczony, prawda? A wówczas osoby, które dopuściły się tego czynu, odpowiadałyby za stworzenie niebezpieczeństwa dla życia i zdrowia ludzkiego.
A najbardziej niezdrowy tutaj wydaje się być klimat. Klimat, który pewnie nieprędko minie, póki ten sąsiad z tym sąsiadem mieszkać będą po sąsiedzku. Adam Sierak, Silesia Informacje.
Na sport czas zdecydowanie. Alina Markiewicz.